Witam Was w odcinku ze Splitu. Wiem, to nie jest Split, ale dajcie mi dosłownie trzydzieści sekund, bo mam dla Was konkurs. No taki mini konkurs, bo nagroda w tym konkursie jest bardzo symboliczna. Chcę do kogoś z Was wysłać pocztówkę z kilkoma osobistymi słowami w podzięce za to, że nie minął praktycznie miesiąc, chociaż teraz jak już to oglądacie, to chyba, chyba mija. Ale prawdopodobnie jest już na tym kanale sto subskrybentów i kompletnie się tego nie spodziewałem, więc bardzo Wam dziękuję. A jeżeli ktoś z Was nie subskrybuje, wiem, że miałem nie prosić o to, ale jeśli Wam po prostu podobają się te treści, ten chorwacki vlog, to będzie mi bardzo miło. Natomiast e, chcę zaproponować taki konkurs, bo wiem, że wielu z Was mnie ogląda, więc chciałbym, żeby po prostu, żebyście skomentowali pod tym filmem, zanim zabiorę Was do Splitu, taką krótką rzecz. Ale trudne pytanie jest, bardziej trochę filozoficzne. Czym jest dla Was szczęście? I autorkę albo autora najciekawszej dla mnie odpowiedzi po prostu nagrodzę, skontaktuję się mailowo z autorką lub autorem właśnie najciekawszej odpowiedzi, aby, aby nadać stąd taką osobistą pocztówkę. To właśnie z tej okazji, z tej okazji sto subów, ale też z innych okazji. Po prostu czuję się bardzo szczęśliwy. Ten odcinek z gór zobaczycie za jakieś dwa trzy tygodnie, ale przy okazji powiem Wam, skoro za chwilę będzie Split, że zostaję tutaj na dłużej i bardzo się cieszę, bo niedawno znalazłem właśnie miejsce w Splicie, co było bardzo trudne i zostaję w Splicie na miesiąc i bardzo mnie to cieszy. I ogólnie jestem dosyć zadowolony. Także zapraszam już naprawdę do Splitu. Powiedzcie mi tak zupełnie szczerze, z kim będzie Wam tak dobrze, jak nie ze mną na moim vlogu? Specjalnie dla Was zakrzywiam czasoprzestrzeń mojego publikowania i już dzisiaj, żeby nie męczyć Was Rivierą Makarską, zabrałem Was do Splitu, w którym jestem od wczoraj, gdzie wczoraj spędziłem miły wieczór. Pozdrawiam Olenę. I dzisiaj zrobię Wam taki krótki tour, myślę, że głównie po Starym Mieście, ale jest też plan na okolice, więc zapraszam. To chyba właśnie tu zaczyna się większość wycieczek po Splicie. W ogóle wycieczka. Nienawidzę tego słowa. Brzmi strasznie turystycznie. Tutaj mamy okolice takiego, no całkiem sympatycznego deptaku. Tuż obok pałacu Dioklecjana, dzielnicy takiej lekko portowej, ale też właśnie bardzo wycieczkowej, więc o, skręcimy sobie tutaj.
Pewnie spotkamy dużo naganiaczy, którzy będą nam proponować więcej wycieczek, ale klimat jest fajny. Lubię palmy. Naprawdę jest tu sympatycznie dzisiaj. Aczkolwiek też bardzo gorąco, mówiąc zupełnie szczerze. Więc za chwilę pokażę wam więcej Starego Miasta, a tymczasem napawajcie się. Sympatycznie jest dziś. Tu jak widzicie pomnik pana Marko Marulicia. Mogę wam powiedzieć o nim tyle, że urodził się w tysiąc czterysta pięćdziesiątym roku i zmarł w tysiąc pięćset dwudziestym czwartym. To jest właśnie dokładnie to, co mogę o nim powiedzieć. Więc jak widzicie, no tak w ogóle to wiecie, muszę wam się do czegoś przyznać. Jestem synem przewodnika i cóż, jednak wychodzi na to, że daleko <laughs> pada jabłko od jabłoni. Ja jestem paskudnym przewodnikiem, ale za to pokazuję wam widoczki. Nie musicie tu przyjeżdżać, kiedy nie chcecie. A jak chcecie, to przyjeżdżajcie. Właśnie wchodzimy do podziemi Pałacu Dioklecjana. Jak widzicie, możecie tu kupić absolutnie wszystko, co pochodzi głównie z Chin. I to jest takie trochę smutne, bo w sumie można byłoby to inaczej zagospodarować, ale jak widać, wszystko jest nastawione mega turystycznie. No, trudno się dziwić, kasę też trzeba zarabiać. Ale zaraz przejdziemy do dużo fajniejszego miejsca. Ui. Kto był w Splicie, wie dokładnie, w którym miejscu teraz wyjdziemy. A kto nie był, to myślę, że wam się spodoba. Nie, nie wejdę tam. Byłem już tam kiedyś, więc mi się nie chce. <laughs> Sorry.
Za to też bardzo lubię Split. Ogólnie wszystkie miejscowości tutaj trochę większe w Chorwacji. Za wąskie uliczki, które nigdy nie wiadomo dokąd prowadzą, co w sobie skrywają. Po prostu można spacerować tutaj cały dzień. Odkrywać, szukać nie wiadomo czego. Obserwować życie lokalsów. Dość łatwo ich poznać, zwykle mają długie spodnie. I nie mówię tutaj o paniach akurat, które pracują oczywiście. Chociaż o nich też. Lubicie ciekawostki historyczne? Dobrze wiecie, że ja też. Nie za bardzo. Czasami, może. Ale dam wam cebulackiego hinta. Wystarczy udawać, że chodzicie sobie i coś tam nagrywacie i podklejacie się do grupy, którą rozumiecie. <laughs> Hamowa wiem. Ale zdarza się. Nie powiem, że nie. To jest też na swój sposób niesamowite, że w takich miejscach jak to, turystyczne restauracje są po prostu oblegane na takich głównych placach przez mnóstwo ludzi, a nikomu po prostu nie chce ruszyć się dupy, żeby usiąść gdzieś w bocznej uliczce, gdzie są naprawdę pustki, gdzie można poczuć naprawdę jakiś taki fajniejszy klimat. No nie rozumiem. Nie rozumiem tego turystycznego sposobu odkrywania takich miejsc. Więc co ja tu robię, nie? <laughs> Co mówi obcy, kiedy stacza się z górki? <laughs> Nie można tutaj chodzić w strojach kąpielowych, dlatego można chodzić tutaj tylko na golasa, przykro mi. Uj. Ej, chcę taki wózek. Tym samym udało się nam już wyjść ze Starego Miasta i miasta ogólnie jako tako. Jesteśmy nad bardzo ładną, uroczą plażą w Splicie, tak, ponieważ Split ma swoje plaże. Byłem tutaj wczoraj, ale byłem tu po zmroku, więc zależało mi, żeby zobaczyć, jak to wygląda za dnia. I mówiąc zupełnie szczerze, jest ładnie, ale w nocy było jeszcze ładniej. Ale chyba już mnie tu nie będzie. Przynajmniej nie dzisiaj. Zobaczymy. Przyjemnie. Zaraz uderzam na punkt widokowy, skąd opowiem Wam o moich najbliższych planach. Wciąż jesteśmy w Splicie. Kurczę, im dłużej tu zostaję, tym bardziej mi się podoba, zwłaszcza że odkrywam miejsca, w których nie byłem. Dlatego dzięki za cynk. A idziemy jeszcze o tu. Trochę przed nami, ale myślę, że będzie warto. <laughs> Jeden park, a w ogóle nie przestaje mnie zadziwiać. Dubrownik był zaledwie liźnięty przeze mnie, więc wiecie, nawet nie byłem na tym słynnym punkcie widokowym, do którego to miejsca prowadzi kolejka linowa i nie miałem tego pięknego widoku na miasto. Ale Split ma tak dużo miejsc wartych odkrycia. Więc tak, myślę, że Split wygrywa z Dubrownikiem. Sorry. Przepiękny widok na wyspę.
Do punktu widokowego prowadzą schody. I wiecie, co jest najgorsze, kiedy macie nerwicę natręctw? Takie informacje, że są tutaj trzysta cztery stepenice. I uwierzcie mi, sprawdzę to. O! Wlazłem, udało się. Było warto. Co już pewnie widzieliście, ale zacznijmy od najważniejszej rzeczy, która pewnie najbardziej <laughs> Was interesuje. Czy było tutaj trzysta czternaście stepenic? Otóż wydaje mi się, że nie. Jestem prawie pewny, że stepenic było trzysta szesnaście, więc są trzy opcje. Pierwsza opcja to jest taka, że Chorwaci nie umieją liczyć. Druga opcja jest taka, bardzo prawdopodobna, że to ja nie umiem liczyć. Ale trzecia opcja, najbardziej prawdopodobna, jest taka, że po prostu zostałem zdekoncentrowany podczas liczenia. Wchodząc tu przede mną znajdował się jakiś starszy Brytyjczyk i jego tyłek był dokładnie na wysokości mojej głowy i w pewnym momencie wydał z siebie dość śmieszny dźwięk, jeśli wiecie, co mam na myśli. I totalnie mnie to zdekoncentrowało i zgubiłem rachubę. Ale już tak poważnie mówiąc, nie, no naprawdę <clears throat> rewelacyjnie tutaj przyjść. Widok jest po prostu niesamowity. Jeśli zastanawiacie się, czy warto, to pff, zdecydowanie warto. I powiem wam szczerze, że przyjście tutaj do tego punktu widokowego, na ten punkt widokowy, e, utwierdziło mnie w przekonaniu, że tak, rzeczywiście Split stawiam zdecydowanie wyżej niż Dubrownik. Jest tutaj tak wiele miejsc do odkrycia, a ja w sumie dopiero się rozkręcam. Myślę, że to nie jest moja ostatnia wizyta w Splicie, ale na pewno ostatnia na dzisiaj. E, chyba jeszcze po drodze zajadę w polecone miejsce, które wygląda dość fajnie. Mm, potem wracam, zajmę się trochę jakimiś tam domowymi rzeczami, a jutro w końcu, jeżeli pogoda dopisze, to w końcu biorę skuter i jadę w góry, także powodzenia dla samego siebie, e, bo będzie wyzwanie, więc mam nadzieję, że faktycznie jestem kotem i mam dziewięć żyć, ponieważ dwa już <laughs> straciłem podczas tego wyjazdu. O jednym albo się już dowiedzieliście, albo się dowiecie, a o drugim lepiej się nie przyznawać, bo historia jest <laughs> dosyć szokująca. E, tak czy siak, cóż, połażę jeszcze chwilę po tym parku, bo jest naprawdę piękne. Ponapałem się tymi widokami, napiję się wody, bo uh, jest ciężko. Marzę o prysznicu i o czymś zimnym do picia, mam tylko ciepłą wodę, ale nawet ciepła smakuje po, po tym spacerze naprawdę świetnie, bo tutaj jest jednak no dość duża żarówa, także wy też ponapawajcie się jeszcze razem ze mną. Jest pięknie. It's beautiful. No i tak to jest, jak cały dzień mieszasz w rozmowie angielski i polski. Kolejny koci gang.
W myśl zasady, że najlepsze atrakcje to darmowe atrakcje, zapraszam Was przy okazji na widok na cały Split i całą, nie wiem, Dolinę Splitu? Nie wiem, czy coś takiego jest jak Dolina Splitu, widzianą z okolic miejscowości Klis, gdzie jest tutaj też zameczek. Miejsce również polecone, za co serdecznie dziękuję. Coś dla fanów piłki nożnej, jeśli chcecie pooglądać sobie z góry jakieś mecze, treningi. Bardzo fajna sprawa. Trochę kosztowna, bo jednak okazało się, że no, ta atrakcja nie była darmowa. Ale hej, było warto. Jest warto. Idziemy dalej. Mam też coś dla fanów Gry o Tron. Jesteśmy w muzeum Gry o Tron. Jak widać, jest wspaniałe. <laughs> Wspaniałe, wspaniałe, naprawdę. Ale ten widok jest lepszy. Wow. No tak powiem zupełnie szczerze, że w takiej typowej polskiej skali oceny widoku od zera do mniej więcej o k***a, jesteśmy całkiem blisko o k***a. I na sam koniec, korzystając z tego, że w sumie zaraz wracam do masakry, czyli do Makarskiej, powiem wam, że tym razem przygotowałem się historycznie i mogę wam opowiedzieć trochę o tym miejscu. Także róbcie jakąś stop klatkę. Cyk, lecimy dalej. Cyk. No. Cyk. I żeby nie było, że coś ukrywam przed wami. Widzicie, jestem bardzo dobrze przygotowany. Cyk. Także, no, a, u, dobra, jeszcze coś tam dla fanów Gry o Tron i takich innych rzeczy. No, także żeby nie było, że ten vlog jest zupełnie bezwartościowy. Wow.